Witam serdecznie na naszym mini-kursie od projektu CryptologyKey International i kryptogiełdy WhiteBIT. Dziś porozmawiamy o tematach, czym jest trading, historia tradingu, a także czym różni się trader od spekulanta. Omówimy również różne strategie istniejące w tym świecie. Porozmawiamy o tym, jak z początkującego stać się zaawansowanym traderem. Zacznijmy od tego, czym jest trading. Musisz zrozumieć, że trading to pewnego rodzaju spekulacja, którą prowadzisz na giełdzie, aby czerpać z tego zyski. Twoim zadaniem jest kupić dane aktywo, a następnie je sprzedać. W przypadku zakupu danego aktywa, twoim zarobkiem będzie różnica między ceną kupna a sprzedaży. Istnieje różne rodzaje handlu, handel spot, futures lub marżowy i czym się oni tak naprawdę różnią. Handel na rynkach spot e, to handel fizycznym aktywem w czasie rzeczywistym. Możesz kupić taniej, a sprzedać drożej. Aktywa należą do ciebie, można je przesłać na dowolny portfel. Handel spot nadaje się doskonale do średnio oraz długoterminowego inwestowania. Istnieje kilka sposobów kupna albo sprzedaży aktywów. Dla sporadycznej transakcji można użyć zwykłej konwersji, która pozwala bardzo szybko kupić aktywo. Handel na rynkach spot polega na tym, gdy kupując aktywa, to masz jeden wariant: sprzedać go drożej, aby na tym zarobić. Jeśli, jeśli cena spada, to wtedy niestety ponosisz stratę. Jakie są zalety handlując na rynkach spot? Nieważne, jak nisko jest cena, jakkolwiek by nie spadła, zawsze będziesz posiadał aktywo. Jest twoje i nikt ci go nie odbierze. Likwidacja jest możliwa tylko w przypadku, gdy cena projektu spadnie do zera. Dlatego handel na rynkach spot nadaje się dla osób, które dopiero zaczynają interesować się rynkiem i dla tych, którzy chcą zbudować długoterminowy portfel inwestycyjny. Handlując na rynkach spot możemy sklasyfikować jako zgromadzenie kapitału na przyszłość. Teraz porozmawiamy o tym, czym jest handel kontraktami terminowymi, czyli futures. Kontrakt terminowy, czyli futures, to jest umowa kupna lub sprzedaży podstawowego aktywa po określonej cenie w ustalonym terminie w przyszłości. Kontrakt futures składa się z dwóch części: ceny i daty. Jeśli umówisz się z sąsiadem, że kupisz od niego samochód za trzy tysiące w środę, powiedzmy, to jest kontrakt, kontrakt futures. Kupując kontrakt futures, nie stajesz się właścicielem fizycznego towaru w danym momencie, a tylko w przyszłości. To są główne różnice między handlem spot a handlem kontraktami terminowymi. Kontrakty terminowe nie mają nic wspólnego z długoterminowym inwestowaniem. Tak naprawdę to jest po prostu e, praca na wzrost i na spadek ceny. W odróżnieniu od handlu spot, gdzie możemy pracować tylko na wzrost, czyli tylko long, futuresy dają nam możliwość zarabiania na spadku z ceny również, czyli short. Można to zrobić dzięki kontraktom i samej transakcji. Spekulanci faktycznie nie dostarczają podstawowego aktywa, czyli to znaczy można sprzedać kontrakt futuresów na zboże, faktycznie nie planując dostawy tego zboża. Handel futures to handel kontraktami, czyli podejmujesz zobowiązania przed giełdą, że będziesz handlować danym kontraktem i nie będziesz posiadał aktywów, ale będziesz posiadał kontrakt na dane aktywo.
Są również kontrakty bezterminowe, to co handlujesz na kryptowalutach i tam jest mały przedrostek futures perpetual. Są oni bez limitu wygasania, czyli bezterminowe. Są również kontrakty kwartalne, na przykład e, jeśli otworzysz transakcję pierwszego września, to gdy minie trzy miesiące, powiedzmy wrzesień, październik, listopad, czyli pierwszego grudnia, musisz ją zamknąć lub zostanie zamknięta automatycznie. Tak samo jest na rynkach akcji, zarówno z kontraktami bezterm-, bezterminowymi, jak i terminowymi. Musisz to zrozumieć i nie mylić tych przedrostków. Jeśli gdzieś widzisz kwartał, to jest to kwartalny handel kontraktu futures i możesz na tym niestety stracić. Futuresy pozwalają pracować z dźwignią finansową, tak zwaną leverage. Dźwignia finansowa to mnożnik, który pozwala otworzyć pozycję na większą kwotę niż twój depozyt. Na przykład, otwierając transakcję na sto dolarów z dźwignią powiedzmy sto dwadzieścia pięć, transakcja zostanie otwarta na kwotę dwanaście i pół tysiąca. To, ta, akurat ta możliwość przyciąga absolutnie wszystkich. Za pomocą jednego kliknięcia możesz wielokrotnie zwiększyć swój depozyt, jednakże istnieje tutaj duży problem. Wielu zapomina, że działa to również w przeciwnym kierunku. Załóżmy, że masz tysiąc dolarów, dla transakcji postanowiłeś wziąć dźwignię pięćdziesiąt. Przy wejściu w pozycję wolumen twojej pozycji wyniesie pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Gdy cena ruszy o dwa procent, to bez dźwigni zarobisz dwadzieścia dolarów. Natomiast przy użyciu pełnej dźwigni zarobisz tysiąc. Brzmi to fajnie, prawda? A teraz policzmy, co się stanie, jeśli cena pójdzie przeciwko nam o dwa procent. Przy pracy bez dźwigni straty wyniosą zaledwie dwadzieścia dolarów, z dźwignią ponad tysiąc. Pozycja w, w, w tym przypadku będzie zlikwidowana, a twój depozyt zniknie, zniknie, ponieważ marża tej transakcji wynosiła tysiąc dolarów. Rozsądne wykorzystanie tego narzędzia pozwala odciążyć twój depozyt, e, to znaczy, że możesz otworzyć więcej transakcji, ale z prawidłowym zarządzaniem ryzykiem i przestrzeganiem strategii handlowej. Przechodzimy do handlu marżowego, czyli posiadając aktywo, bierzesz zobowiązania kredytowe od giełdy, aby użyć dźwigni finansowej do handlu. Innymi słowy, jeśli masz powiedzmy sto dolarów, możesz wziąć dźwignię trzy razy, co pozwoli ci kupić aktywo za trzysta dolarów, ale będziesz musiał tak, płacić tak zwaną prowizję, a także opłatę za korzystanie z marż kredytowych od samej giełdy. Tutaj istnieje ryzyko niestety samolikwidacji. Gdy nie możesz opłacać środków, które pożyczyłeś od giełdy, zostajesz po prostu zlikwidowany, a twój depozyt jest anulowany. O tym punkcie porozmawiamy trochę później, ale dokładniej. Podsumujmy ten pierwszy punkt. Mamy handel na rynkach spot, który służy do akumulowania głównego kapitału z długoterminowym inwestowaniem. Mamy także dwa rodzaje handlu spekulacyjnego. To handel kontraktami terminowymi i handel marżowy. Jedyna różnica polega na tym, że handel marżowy to posiadanie tych środków plus środki zabezpieczające. Różnica w handlu kontraktami futures polega na tym, że handlujesz kontraktem, czyli papierkiem, nie posiadając go. Czyli jeśli cena nie idzie w twoją stronę i nie zabezpieczysz straty na czas, możesz niestety stracić cały swój kapitał.
Teraz przejdziemy do następnego punktu, dotyczy to handlu futures i handlu marżowego. Istnieją dwa rodzaje marży, to znaczy izolowana i nieizolowana marża, czyli cross margin. Marża to minimalna kwota własnych środków na koncie, które utrzymują otwartą pozycję. Dobrym przykładem może być kredyt w banku. Do uzyskania kredytu używa się zabezpieczenia, które w przypadku braku zwrotu środków może być odebrane przez bank. Poziom zabezpieczenia wpływa na cenę likwidacji. Aby uniknąć likwidacji, należy monitorować, aby poziom zabezpieczenia nie spadał poniżej marży podtrzymującej. Jeśli wartość zabezpieczenia spada poniżej marży, środki na Twoim koncie futuresowym mogą zostać zlikwidowane. Marża krzyżowa. Czym, czym jest marża krzyżowa? W tym trybie zabezpieczenia marży używany jest cały Twój depozyt, który masz na koncie futuresowym jako zabezpieczenie. Ta metoda jest bardzo wygodna, ponieważ nie musisz przeprowadzać dodatkowych obliczeń, system sam obliczy odpowiednią ilość marży. Jednak zawsze istnieje ryzyko utraty całego depozytu. Jeśli popełnisz błąd w ustawieniu zlecenia stop loss, istnieje ryzyko likwidacji Twojego depozytu. Marża izolowana. Czym ona jest? W tym trybie zabezpieczenia marży używany jest przez Ciebie wyznaczony wolumen marży jako zabezpieczenia. Ta metoda nie jest tak wygodna jak poprzednia, ale możesz zabezpieczyć swój depozyt, alokując odpowiednią ilość marży do transakcji. Nawet jeśli popełnisz błąd i nie ustawisz zlecenia stop loss, zlikwidowanie zostanie tylko wyznaczone, wyznaczone zabezpieczenie depozytu, a nie całość. Co to oznacza? Izolowana marża oznacza, że jeśli wejdę w transakcję i zabezpieczę ją kwotą dwieście dolarów, to nie stracę więcej niż dwieście dolarów. Oznacza to, że gdy cena osiągnie straty dwieście, zostanie ona automatycznie zamknięta. Jeżeli korzystam z krzyżowej marży i cena idzie w dół o dwieście, trzysta, czterysta dolarów, to będzie używany cały mój depozyt jako środki zabezpieczające. Przykładowo, jeśli mój depozyt wynosi dziesięć tysięcy i ja otwieram pozycję na sto dolarów, to nawet jeżeli cena spadnie o pięć tysięcy, moja pozycja będzie nadal otwarta. Jeżeli spadnie o dziesięć tysięcy, to wtedy moja pozycja będzie zlikwidowana, czyli tak zwana margin call. Dlatego początkującym zalecamy zawsze korzystać z izolowanej marży, ale o tym porozmawiamy trochę później. Teraz porozmawiamy o historycznym kształtowaniu się handlu, ponieważ wiele ludzi mówi, a co jeśli handel się skończy, a co jeśli to nie będzie działać, a co jeśli pojawi się coś nowego. Jeśli przyjrzymy się historii handlu, to istnieje ono już dość długo. Początkowo byli to po prostu handlarze, którzy wymieniali skóry na złoto, a potem to złoto zamieniali na to, co im było potrzebne i tak dalej. Następnie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, osiemdziesiątym dziewiątym wszystko przekształciło się, ponieważ pojawiły się pierwsze komputery, a z nimi pierwsza giełda. I na tej giełdzie można było wykonywać oferty generowane przez sam system.
Wcześniej wszystko to było zapisywane na karteczkach, przekazywane oferty komuś, czyli maklerowi, a on je realizował. Obecnie robi to komputer i w ten sposób tak pojawiły się pierwsze algorytmy handlowe. Od lat dwutysięcznych dużo się zmieniło i ewoluowało w różne systemy. Jednym z nich był C L S, potem pojawił się PayPal. Wszystko w naszych czasach dobrze widać na wykresie i to dzięki temu, że są systemy, które tak naprawdę dostarczają ceny w czasie rzeczywistym. Te systemy łączą się razem z innymi rynkami, takimi jak akcje, waluty, surowce i inne. Do tego również dąży kryptowaluta i ponieważ obecnie ma około dziesięć lat i są jeszcze duże różnice porównując z innymi rynkami. Między innymi brakuje animatorów rynku, którzy dostarczają płynność. Dlaczego duzi gracze są w stanie poruszać aktywa? Ponieważ cała kapitalizacja rynku kryptowalut wynosi nieco ponad jeden bilion dolarów. Jednak jeśli weźmiemy taką firmę jak na przykład Apple, która ma kapitalizację ponad dwa biliona dolarów, to jedna firma z indeksu S and P pięćset ma kapitalizację ponad dwa miliona dolarów, podczas gdy cała kryptowaluta wraz z Bitcoinem i wszystkimi altcoinami wynosi nieco ponad jeden bilion dolarów. Obecnie uważa się to za aktywa z niską kapitalizacją, które mogą być w jakiś sposób manipulowane. To było trochę historii. Teraz porozmawiamy o ogólnych strategiach na rynku. Zaznaczam od razu, że dotyczy to każdych rynków. Mogą być akcje, waluty, kryptowaluty. Istnieje kilka rodzajów handlu. Handel długoterminowy, średnioterminowy i intraday. Czym oni się różnią? Zacznijmy od intraday. Intraday trading oznacza, że dokonujesz swoich spekulacji w ciągu jednego dnia. Na przykład, jeśli wejdziesz w pozycję rano, musisz ją zamknąć wieczorem. Jakie korzyści można uzyskać z tego rodzaju handlu? Po pierwsze, widzisz swoje zyski tutaj i teraz, ale także widzisz niestety i straty tutaj i teraz. Oznacza to, że ma to bardzo silny wpływ na twoje samopoczucie i stan emocjonalny. Nie każdy człowiek jest gotowy na widok określonych strat i aby stać się traderem intraday, musi zrozumieć pewne zasady handlu. To pierwsze, co omówimy na tym kursie. Po drugie, musi zrozumieć pewne aspekty psychologiczne, co również będziemy omawiać. I po trzecie, musisz w pełni panować nad zarządzaniem ryzykiem i zarządzaniem swoim kapitałem. Z tym także zostanie zapoznany w tym kursie. Teraz przejdziemy do handlu średnioterminowego, zwanego także swing trading. Są to traderzy, którzy prognozują ruchy na kwartały, handlują w ciągu tygodnia, miesiąca, trzech miesięcy, prognozując ruchy na wyższych interwałach czasowych. Dlaczego oni to robią? No po pierwsze, a dla rynku kryptowalut jest to korzystne, ponieważ można załadować większy wolumen środków. Po drugie, jest to bezpieczniejsze, ponieważ pracujesz z większym interwałem czasowym, który jest bardziej przejrzysty w porównaniu do niższych. O interwałach porozmawiamy również później. Jakie są korzyści z tego rodzaju handlu?
Przede wszystkim mniej czasu przy komputerze, mniej presji psychologicznej. Minusy są takie, że wyników nie zobaczysz od razu, a dopiero za tydzień, dwa lub miesiąc. Spowalnia to proces nauki i wyciągania wniosków z popełnionych błędów. I na koniec handel długoterminowy to wtedy, gdy skupia się bardziej na analizie fundamentalnej i wydarzeniach, które mają miejsce na świecie. Musisz również zrozumieć, że kryptowaluty obecnie poruszają się wraz z rynkiem akcji, dlatego również musisz zrozumieć wszystkie dane ekonomiczne, które obecnie wychodzą i na podstawie tego obrazu budujesz długoterminową perspektywę tego, gdzie dąża dane aktywo. Główne korzyści, um, uważam, że można tu osiągnąć największy zysk, ale główną wadą jest to, że ten zysk, że ten zysk może nie być widoczny przez wiele lat. W jakimś stopniu jest to prawda. Wystarczy spojrzeć na okres dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie mamy rynek niedźwiedzi. Drugą wadą jest to, że jeśli nie masz kapitału początkowego, to siedzenie tyle czasu w pozycji i inwestowanie na przykład tysięcy dolarów, a potem zarabianie dziesięć tysięcy po dwóch, trzech latach nie jest zbyt celowe. Najlepsi traderzy najpierw uczą się intraday tradingu, a dochód, który osiągają z intraday tradingu, przenoszą na średnio i długoterminowy handel, inwestując w różne aktywa. Na zakończenie tej lekcji porozmawiamy o głównej drodze, którą nowicjusz musi przejść, aby zostać profesjonalistą, czyli zawodowcem. Uważam, że pierwszą rzeczą, jaką powinien zrobić początkujący trader, to wybrać koncepcję handlu, którą, którą chce rozwijać. Musi zrozumieć, że w świecie tradingu, podobnie jak w każdym innym zawodzie, istnieje wiele dróg rozwoju. Możemy Ci zaproponować zrozumieć, czym jest na przykład algorytmiczny handel, który opiera się na czasie dostarczania cen i zrozumieniu, jak działają algorytmy. Mamy nadzieję, że akurat to Ci się spodoba i będziesz używał tej koncepcji tak, jak my. Po wybraniu koncepcji handlu musisz zrozumieć, że to nie jest przycisk, dzięki któremu zarobisz pieniądze od razu. Trading to zawód, który może dać Ci finansową niezależność, zrealizować Twoje marzenia i dać Ci możliwość pracy wtedy, gdy chcesz. Tylko no nie jest to łatwa sprawa. Musisz poświęcić dużo czasu na naukę. Dlatego, gdy już wybrałeś koncepcję, musisz wybrać czas na samą edukację i dać sobie minimum trzy sześć miesięcy na pełne kształcenie i testowanie. Po zdobyciu wiedzy musisz przejść do praktyki. Praktyka nie zawsze będzie tak przyjemna, jak ci o tym opowiadają. Będziesz testował wiele koncepcji i sporo o tym myślał, ale i tak najważniejszy będzie trening i oczywiście zgromadzenie danych statystycznych. To znaczy prowadzenie na przykład dziennika oraz budowanie swojego systemu handlowego. Wszystkie rzeczy potrzebne do zyskownego handlu otrzymasz od nas w kursie.
Po tym, gdy już stworzysz system, wybierasz rynek, który Ci najbardziej interesuje i który najbardziej pasuje Tobie. Kryptowaluty, indeksy, rynek surowców. Wybierasz ten, który będzie dla Ciebie najbardziej korzystny dla do handlu. Po wybraniu rynku i stworzeniu strategii handlowej oraz przetestowaniu jej, możesz zacząć handlować swoim kapitałem lub dołączyć do firmy prop tradingowych, o których również porozmawiamy trochę później. Jedną zaletą tradingu jest to, że nie zależysz od tego, czy rynek jest niedźwiedzi czy byczy i na początek nie potrzebujesz praktycznie żadnego kapitału. Wystarczy sto dolarów do inwestowania w prop firmę, która może dostarczyć Ci środki do zarządzania, jeśli oczywiście pokażesz swoje umiejętności i zdolności do handlu. Po uzyskaniu tego kapitału do handlu, yy, powiedzmy z prop, z prop firmą, możesz przechodzić wtedy do inwestowania w kryptowaluty lub w akcje, w zależności od tego, co bardziej Ci się podoba. Ostatecznie oznacza to, że zarabiasz na życie w ciągu dnia i inwestujesz część środków w różne projekty. Kiedy nauczysz się analizować projekty, to wystarczy zgromadzić swój główny kapitał, aby dalej się rozwijać. To będzie główna ścieżka rozwoju, którą chciałem Ci przekazać i mam nadzieję, że ta lekcja była dla Ciebie oczywiście przydatna, więc życzę Ci udanego dnia.